Dzień dobry, tutaj support.pl. Zaczynamy nasze Q&A sesję. Dzisiaj poniedziałek. Startujemy. Ja bym chciał pokazać naszą aplikację do tworzenia backupów.
Mhm.
Ta aplikacja służy tak naprawdę dla wyeksportowania danych z Bitrixa na podstawie jakby tak regularnego harmonogramu, czyli możemy skonfigurować sobie tutaj taki harmonogram, jak tutaj widać, dziennie, tygodniowo, codziennie, tygodniowo czy raz na miesiąc i możemy wybrać, jakie dane chcemy wyeksportować. Tutaj, jak widać, mamy zadania, firmy, kontakty, deale, a leady. No i muszę powiedzieć, że w tej pierwszej wersji mamy na razie tylko pola standardowe, czyli jeżeli skonfigurowaliście jakieś niestandardowe pole i wprowadzacie tam danych, to niestety na dzień dzisiejszy tego nie będzie w backupie, ale pracujemy nad tym, dodadzimy to za już niedługo. Czekać. I co jeszcze tutaj mamy? Czyli możemy jakby stworzyć kopie zapasowe od razu, w tej chwili natychmiast, wybierając dane, które chcemy wyeksportować. Możemy skonfigurować ustawienia notyfikacji, czyli możemy wysyłać mailowo i albo tutaj na portale powiadomienia. Do kogo idzie ten mail, tutaj wskazujemy i do kogo idzie notyfikacja, też wskazujemy przez ustawienia. I jeszcze możemy wpisać, ile kopii musimy zachować, czyli te kopie, jak tutaj poniżej widać, jest dostępny z poziomu aplikacji, czyli po prostu mogę sobie kliknąć i pobrać. Tworzy się w postaci pliku CSV. Później bardzo łatwo jest to wgrać z powrotem.
No i możemy tworzyć kilka kopii. To już w zależności od tego, ile macie pojemności na dysku. Jest taka bardzo prosta, ale bardzo użyteczna aplikacja. Wszystkie nasze klienty dostają wszystkie nasze apki za darmo, ale też zapraszam do Marketplace'u, można je kupić, nie jest bardzo droga.